Szczęść Boże, Piotr Brzezina, witam i zapraszam na informacje dnia. Minister klimatu ogłosiła, że pierwszego kwietnia ruszy nowa edycja programu Mój Prąd, która obok fotowoltaiki pozwoli dofinansować zakup pompy ciepła i kolektora słonecznego.
Nabór wniosków do czwartej edycji programu Mój Prąd został zamknięty w ubiegłym tygodniu. Stało się tak ze względu na wyczerpanie budżetu. Jednocześnie Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej przekazał, że w niedzielę pojawi się informacja o kolejnym naborze. Tak też się stało, a szczegóły przedstawiła minister klimatu i środowiska Anna Moskwa, która przebywała w Kozienicach w województwie mazowieckim.
Od kwietnia rusza nowa edycja Mojego Prądu.
To piąta edycja programu, ale nie obejmie ona wyłącznie fotowoltaiki.
Mój prąd nam się kojarzy z instalacją fotowoltaiczną i bardzo dobrze. Będzie można też sfinansować sobie pompę ciepła albo kolektor słoneczny. Nie wszyscy chcą fotowoltaikę, niektórzy wolą kolektor. One się coraz więcej rozprzestrzeniają po Polsce, więc wychodzimy naprzeciw i ta zmiana wynika też z ilości telefonów i spotkań, jakie mieliśmy.
Minister klimatu wskazywała, że beneficjenci programu odczują od razu zmianę na swoich rachunkach. Podkreślała, że instalacja opłaca się przez cały rok. Jednocześnie informowała, że pod koniec tego roku lub na początku przyszłego powinien ruszyć program dotacji na odnawialne źródła energii dla przedsiębiorców. Finansowany będzie ze środków unijnych i krajowych. Spotkanie w Kozienicach miało charakter przedwyborczy. Anna Moskwa mówiła o pisaniu programu, podkreślała, że obóz rządzący chce go przygotować, wsłuchując się w potrzeby ludzi.
Była premier Beata Szydło podkreśla w rozmowie z tygodnikiem Sieci, że tylko razem z Solidarną Polską Prawo i Sprawiedliwość jest w stanie wygrać najbliższe wybory. Wskazała, że nic tak nie osłabia Zjednoczonej Prawicy jak kłótnie.
Europoseł i była premier Beata Szydło była pytana o kampanię wyborczą na łamach tygodnika Sieci. Polityk wskazała, że przegrana w dwa tysiące piętnastym roku była traumą dla Platformy Obywatelskiej i Donalda Tuska.
Po kilku miesiącach kampanii, którą już prowadzi opozycja, widać, że użyje wszelkich środków, by pogłębić podziały, skłócać ludzi, nakręcać agresję brudnymi metodami. Jej celem jest, by z tygodnia na tydzień rosło w kraju napięcie. Donald Tusk zniweczył nadzieję Polaków na zasadniczą przebudowę państwa, wybrał sojusz z postkomunistami, uruchomił język nienawiści, przemoc medialną i hejt, które towarzyszą nam do dzisiaj. To ten polityk ponosi odpowiedzialność za obecny stan debaty publicznej w Polsce.
Europoseł przekonywała, że Prawo i Sprawiedliwość może zwyciężyć tylko z Solidarną Polską.
Tylko wspólnie PiS z Solidarną Polską, a może i z jeszcze innymi siłami gotowymi poprzeć nasz projekt, jest w stanie zwyciężyć. Kolejna kadencja PiS pozwoli dokończyć zmiany w Polsce, uczynić je niemożliwymi do cofnięcia.
Oddanie Polski w ręce obecnej opozycji cofnęłoby nas znowu w biedę i słabość. Polacy to wiedzą, dlatego szansa na zwycięstwo jest wielka.
Była premier Beata Szydło zauważyła, że tegoroczna kampania wyborcza będzie wielowątkowa. Z pewnością pojawi się temat bezpieczeństwa w związku z agresją Rosji na Ukrainę, a także temat polityki społecznej.
W województwie podlaskim zainaugurowano połączenie lokalnej sieci gazowej z gazociągiem Polska-Litwa. Inwestycja zabezpiecza energetycznie Białystok. Na miejscu przebywał wicepremier, minister aktywów państwowych Jacek Sasin.
Droga do bezpieczeństwa energetycznego Polski wiązała się z uniezależnieniem od Rosji. Jeszcze kilka lat temu cały import gazu i ropy pochodził z kierunku wschodniego, a to wystawiało nas na niebezpieczeństwo szantażu. Sytuacja uległa zmianie za sprawą budowy gazoportu L N G w Świnoujściu, a teraz działa już gazociąg Baltic Pipe. Do Polski trafiają w ten sposób miliardy metrów sześciennych gazu rocznie.
Ale aby ten gaz mógł być skutecznie wykorzystany, oczywiście potrzebna jest rozbudowa również sieci gazowniczej wewnątrz naszego kraju.
I właśnie takie działania zostały podjęte w Białymstoku i województwie podlaskim, gdzie wczoraj przebywał wicepremier Jacek Sasin.
W dwa tysiące piętnastym roku na sto osiemnaście gmin w województwie podlaskim w zaledwie dwudziestu czterech gminach była sieć gazownicza. Przez te ostatnie lata udało się prawie podwoić tą, tą ilość.
O dziewiętnaście wzrosła liczba gmin, do których dociera sieć gazownicza w województwie podlaskim. To jednak niewystarczające inwestycje. Potrzeba było kolejnej, większej, pilnej zwłaszcza dla Białegostoku, po tym jak Rosjanie przestali tłoczyć gaz przez gazociąg jamalski.
Musieliśmy się bardzo sprężyć, żeby wybudować i zasilić drugostronnie Białystok, któremu groziło odcięcie gazu ze, ze strony białoruskiej i tak też się stało.
W reakcji w powiecie zambrowskim powstał gazociąg wysokiego ciśnienia, który jest przyłączeniem do systemu przesyłowego łączącego Polskę i Litwę.
Tych inwestycji na, tutaj na tej ziemi w województwie podlaskim jest coraz więcej, bo to tylko i wyłącznie pokazuje, że oprócz inwestycji w bezpieczeństwo militarne, których jest też bardzo dużo, bezpieczeństwo energetyczne jest też bardzo ważne.
A właśnie inwestycja w powiecie zambrowskim zabezpiecza stolicę województwa podlaskiego w sytuacjach szczytowego poboru gazu, na wypadek silnych mrozów, spadków ciśnienia w gazociągu czy nawet nagłego zahamowania dostaw.
Ta inwestycja zbudowana kosztem no, ponad dwudziestu jeden milionów złotych dzisiaj, można powiedzieć, zapewnia bezpieczeństwo energetyczne tej części Polski, zapewnia zaopatrzenie w odpowiednią ilość paliwa województwa podlaskiego i samego miasta Białegostoku i pozwala spać spokojnie.
Wicepremier Jacek Sasin zapowiedział przyłączenie kolejnych gmin do sieci gazowniczej w województwie podlaskim.
A teraz ważna informacja dla wszystkich tych, którzy nie wykorzystali jeszcze bonu turystycznego pięćset plus. Bon ważny jest jeszcze tylko do końca miesiąca, a można nim opłacać na przykład hotel, obóz, wizytę w muzeum czy inne atrakcje turystyczne. Przypominamy, jak bon aktywować.
Bon turystyczny wprowadzono jako formę wsparcia dla polskich rodzin i branży turystycznej z powodu trudnej sytuacji gospodarczej spowodowanej pandemią. Rząd chciał w ten sposób wesprzeć branżę turystyczną po pandemii.
Sześć i pół miliona polskich dzieci mogło skorzystać z bonu turystycznego.
Mówi Klaudia Strzelecka, radna Poznania. Tym samym zdecydowana większość Polaków już bon wykorzystała. Ci, którzy jeszcze tego nie zrobili, mają niewiele czasu.
Jeszcze tylko do trzydziestego pierwszego marca, czyli do końca tego kwartału można skorzystać z bonu turystycznego.
Podkreśla Marlena Nowicka, rzecznik Wielkopolskiego Oddziału ZUS. W ramach bonu turystycznego na każde dziecko przysługuje pięćset złotych do wykorzystania na usługi turystyczne świadczone w kraju. W przypadku dziecka z orzeczoną niepełnosprawnością wysokość bonu wynosi tysiąc złotych. W jaki sposób można bon aktywować? Trzeba wejść na platformę usług elektronicznych P U E ZUS.
Po aktywacji bonu na P U E ZUS na adres e-mail przekazany zostanie kod obsługi płatności. Trzeba go podać, kiedy płaci się bonem za usługę hotelarską lub imprezę turystyczną na terenie Polski.
Tłumaczy Monika Kiełczyńska, rzecznik łódzkiego oddziału Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Bon można zrealizować tylko w Polsce, tylko w tych miejscach, które biorą udział w rządowym projekcie. Klaudia Strzelecka jest matką dwójki dzieci. Z bonu turystycznego pięćset plus skorzystała zaraz po jego wprowadzeniu.
Wyjechaliśmy w piękne polskie góry, w Bieszczady i rzeczywiście był to bardzo miły, miły czas, a też wsparcie pięćset złotych na, na dzie- dziecko było sporym dodatkiem właśnie do takiego wyjazdu.
Bon okazał się sukcesem. Wiele miast przygotowało dla odwiedzających gotowe pakiety turystyczne, które można było zakupić przy pomocy bonu.
Generalnie uważam to za coś pozytywnego. Sporo ludzi zresztą z tego korzystało, to statystyki są dosyć, dosyć wyraźne.
Mówi doktor Jerzy Żurko, socjolog z Uniwersytetu Wrocławskiego. Przez ponad dwa lata przy użyciu bonu turystycznego zapłacono za usługi o wartości trzech miliardów złotych. A na koniec ważna informacja. trzydziestego pierwszego marca upływa ważność bonu. Jest to data końcowa opłacenia rezerwacji, a nie wykorzystania bonu. A więc bonem możemy zapłacić za wakacje letnie bądź też dokonać pierwszej wpłaty przy rezerwacji do końca marca, a na wakacje możemy pojechać w lipcu, sierpniu czy nawet zimą. Ważne jest jedynie to, żeby bon aktywować do trzydziestego pierwszego marca.
Przywódca Chin rozpoczyna dziś wizytę w Rosji. Jest pierwszym zagranicznym politykiem, który spotka się z Władimirem Putinem po tym, jak nakaz aresztowania wysłał za nim Międzynarodowy Trybunał Karny.
W tym miesiącu Xi Jinping został zaprzysiężony na bezprecedensową trzecią kadencję na stanowisku przewodniczącego Chińskiej Republiki Ludowej. Rosja będzie pierwszym krajem, jaki odwiedzi, co jest odczytywane symbolicznie, zwłaszcza że wojska agresora wciąż prowadzą wojnę przeciwko Ukrainie, a Pekin sam postrzega siebie jako przyjaciel Moskwy.
世界格局，完善全球治理，为世界发展进步 作 出贡献。
Chiny utrzymują obiektywne i sprawiedliwe stanowisko w sprawie Ukrainy i odegrają konstruktywną rolę w promowaniu rozmów pokojowych.
中方将秉持在 乌克 兰危机问题 上的客观公正立场。
Chiny przedstawiły własną propozycję pokojową w sprawie Ukrainy. Wezwały wtedy do zawieszenia broni, negocjacji i zniesienia sankcji. Dokument według Amerykanów odzwierciedlał wyłącznie rosyjską perspektywę, a samo zawieszenie broni w praktyce byłoby zgodą na okupację ukraińskiego terytorium. Od czasu, gdy propozycja Pekina ujrzała światło dzienne, Międzynarodowy Trybunał Karny w Hadze zdążył wydać nakaz aresztowania Władimira Putina. I choć decyzji sądu nie uznają ani Moskwa, ani Pekin, to już jest tak w przypadku stu dwudziestu trzech innych krajów. W tych okolicznościach Xi Jinping składa wizytę w Rosji.
There's no question that both China and Russia, and this is right out in the national security strategy, are two countries that are chafing against this international rules-based order that the United States and so many of our allies and partners have built up since the end of World War Two.
Nie ma wątpliwości, że zarówno Chiny, jak i Rosja to dwa kraje, które sprzeciwiają się międzynarodowemu porządkowi opartemu na zasadach, który wspierają Stany Zjednoczone i tak wielu naszych sojuszników i partnerów.
Uh, they don't, they don't like that.
Amerykanie oczekują od Chin rozmów z Ukrainą. Tutaj jednak żadnych oficjalnych kontaktów nie było. Są też obawy o dostawy sprzętu wojskowego dla Rosji. Stany Zjednoczone podtrzymują, że Pekin rozważa taki krok, a media informują, że Chiny przekazały Putinowi produkty o podwójnym cywilno-wojskowym zastosowaniu. Pekin potrafił już mówić językiem Putina, oskarżając NATO o podsycanie konfliktu czy wprost sprzeciwiając się sankcjom. Zachód oczekuje wobec chińskiego przywódcy, że zmieni swoje stanowisko.
Es ist ganz wichtig, dass klar wird, dass dieser Krieg nur beendet werden kann, indem Russland Truppen zurückzieht und dass das ein Angriffskrieg ist.
Bardzo ważne jest, aby stało się jasne, że wojna może się zakończyć tylko wtedy, gdy Rosja wycofa swoje wojska i że jest to wojna agresywna.
Das ist die Haltung, die
Według Financial Times możliwe jest, że Xi Jinping wezwie w Moskwie do natychmiastowego zawieszenia broni, a po wizycie w Rosji połączy się przez łącze internetowe z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim.
Na koniec Francja. Miniony weekend upłynął nad Loarą pod znakiem protestów. Francuzi sprzeciwiają się podwyższeniu wieku emerytalnego, zwłaszcza że dzieje się to z pominięciem parlamentu. Na ulicach doszło do starć z policją. Były kolejne aresztowania.
Francuzi kolejny raz wyszli na ulicę, by wyrazić sprzeciw wobec wydłużenia wieku emerytalnego. W Paryżu manifestacje odbyły się na placu Italii, ponieważ policja zakazała zgromadzeń na Polach Elizejskich.
W ogóle się nie zgadzam z reformą. Mój syn skończył studia, nie chcę, żeby pracował do sześćdziesiątego, sześćdziesiątego ósmego roku życia.
W sobotę doszło do starć. Protestujący obrzucili policjantów kamieniami. Policja użyła gazu łzawiącego. Od czwartku tylko w samym Paryżu aresztowano prawie czterysta osób. Strajkuje wiele sektorów gospodarki, między innymi rafinerie. Od siódmego marca nie wytwarzają one żadnego rodzaju paliwa. Mimo licznych zapewnień o zapasach, media donoszą, że na stacjach benzynowych występują braki. W niektórych częściach kraju nawet na co czwartej stacji nie ma benzyny. Najgorzej jest na południu. W przypadku gazu Francja korzysta z zasobów z Belgii.
To nikczemne, nikczemne. Pan Macron nie słyszy, że Francuzi są na ulicach. Nie słucha nas. Głosu protestujących nie słyszy cały rząd Francji, który zdecydował się na skorzystanie z artykułu czterdziestego dziewiątego Konstytucji, który umożliwia mu przyjęcie zmian emerytalnych bez poddawania projektu pod głosowanie w Zgromadzeniu Narodowym Izbie Niższej Parlamentu.
Rząd podnosi wiek emerytalny, podczas gdy wielu młodych ludzi ma kłopoty. Lepiej pozwolić młodym pracować, a sześćdziesięciolatkom dać odpocząć.
W piątek zostały złożone dwa wnioski o wotum nieufności dla rządu. Opozycja żąda z kolei przeprowadzenia referendum. Aż dwieście pięćdziesiąt dwa posłów i senatorów zgłosiło wniosek w tej sprawie. Dziś przewodnicząca Zgromadzenia Narodowego zdecyduje, czy trafi on do Rady Konstytucyjnej. Ta z kolei ma miesiąc na zbadanie, czy referendum będzie można przeprowadzić. Protesty we Francji trwają już kilka tygodni. Według sondaży aż dwie trzecie Francuzów sprzeciwia się proponowanym zmianom.
To były informacje dnia, kolejne wydanie w południe. Z Panem Bogiem.